Panie i panowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta na 1.15. Dzisiejszy odcinek jest specjalny, ponieważ to jest odcinek 40, a to oznacza, że dzisiaj jest wielki pokaz świata oraz dostajecie save'a. Więc jeżeli zejdziecie do opisu, to tam będziecie mogli pobrać jego save'a i nie wiem co, rozwalić go TNT czy co tam chcecie. Lecz zaczynamy dzisiejszy odcinek. Dzisiaj będzie prosty odcinek, pewnie bez montażu albo z małym montażem. Mamy właśnie tutaj wioskę naszą pierwszą. Ja tu ledwo co słyszę Minecrafta, ale jest ok. Ja mogę jak coś wam podgłosić go. I tu mamy pierwszy domek, jaki zbudowałem w ogóle na tym save'ie, czyli po prostu ten domek, w którym żyłem. Te domki nie są prawie w ogóle udekorowane, jak widzicie. Tutaj próbowałem trochę udekorować, że położyłem tutaj jakieś stoliki tutaj, stoliki tutaj, tutaj tak naprawdę to jest biurko jakieś. I tutaj mamy łóżko z piecykami, żeby mógł gdzieś tutaj przepalać itemy. I to tyle z tego domku. Myślę, że dość spoko wygląda. Dach jest dość fajny, ponieważ tu są takie belki i tutaj mamy po prostu taki jakby zwykły sufit. Nie wiem, jak to inaczej uznać. Lecz drugi budynek, jaki tu zbudowałem, i oczywiście teraz mówię, nie będę po kolei wszystko dokładnie szedł. Niektóre zbudowałem na przykład 5 odcinków temu, niektóre 30 odcinków temu budynki. Nie będzie wszystko po kolei po prostu. Tutaj mamy budynek do enchantowania. Tutaj mam nawet książki, co bym mógł. Mogę kilka potem wziąć ze sobą, myślę, że będzie ok. Ja zdejmę sobie słuchawki, ponieważ mnie trochę denerwują. Enchanting zwykły. I to wszystko na ten pokój tak naprawdę. Idziemy do kolejnego budynku. Kolejny budynek, dość dużo czasu w nim spędziłem, ponieważ to jest magazyn. Jak widzicie, dość duży ten magazyn jest i to jest podwójny magazyn, a ta połowa po prostu nigdy nawet nie była używana. Tylko to połowę użyłem tego magazynu i chyba już wszystko stąd wziąłem do mojego aktualnego magazynu przeniosłem. No, kilka tam itemów tu zostało takich śmieci, których pewnie nigdy nie zużyję, lecz może kiedyś indziej się przeniesie, jeżeli będę potrzebował. Tu mamy głowę smoka, pewnie położyłem ją tutaj, że nie wiedziałem gdzie indziej ją położyć, oraz kowadło, ponieważ chciałem używać kowadła, a nie miałem gdzie go położyć. Okej. Następnie chyba zbudowałem te tutaj trzy domki. Trzy proste domki, dokładnie tak samo wyglądają i w środku nic nie ma. Oczywiście tam jeszcze jest wioska. Chyba w 10 odcinku czy coś 12 zniszczyłem tę wioskę, lecz 3-4 odcinki temu zresetowałem chunki, jak zmieniłem na wersję 1.15, ponieważ chciałem mieć cały teren, żeby się ponownie wyrenderował na wersji 1.15. Jak widzicie, wioska się ponownie wyrenderowała, ale jak zaczynałem tą serię, to nie było tych nowych wiosek, więc tu była ta stara wioska. Stara, oryginalna wioska z Minecraft.
Okej. Kolejny budynek, jak widzicie, tu mamy taki budynek dość wielki. W środku nawet nie ma podłogi ani sufitu, ponieważ byłem zbyt leniwy i nie chciało mi się w ogóle tu nic robić. To było tak do dekoracji bardziej ten domek, tak samo jak i ten domek. Zwykły domek, ale tutaj chociaż zrobiłem chyba sufit oraz podłogę, tak, więc tutaj więcej czasu spędziłem w tym domku i po prostu wygląda tak samo jak wszystkie inne te domki. Przy tych domkach najwięcej czasu chyba spędziłem, ponieważ jak widzicie, dach jest taki poniszczony trochę. Myślałem, że to fajnie jest tutaj, tak wygląda, a tutaj tak już mi się w ogóle nie chciało nawet tego robić. Kolejne domki, to mamy tutaj jeden domek. Tutaj mamy taki jeden domek, pusty też. Może kiedy w najbliższych odcinkach coś się jeszcze tutaj zrobi, ale na razie nie mam pomysłu, co by tu zrobić. Znów chyba dokładnie tak samo wyglądający domek, nic nie ma w środku, oświetlony chociaż jest, że moby żadne się nie respią. Kolejny budynek, jaki zbudowałem, to oczywiście widzicie tutaj taką wielką wieżę na samej szczycie góry. W niej zgadnijcie, co jest. Macie kilka sekund na napisanie komentarza, co tam jest w środku. A teraz, co jest w środku? W środku nie ma nic. Tutaj też nie ma nic. Oczywiście nie chciało mi się nic robić, bo byłem zbyt leniwy. I jeżeli tu zejdziemy trochę niżej, to tutaj w górze mamy łowiarkę ryb. Ta łowiarka ryb tak naprawdę nie działa. A znaczy działa, ale mam bardzo mały magazyn, ponieważ hopery ukradłem i ponieważ potrzebowałem hopery, a wtedy jeszcze nie miałem farmy żelaza, ale farmę żelaza potem wam pokażę. Teraz, jeżeli pójdziemy sobie to ścieżką tutaj, ponieważ wszystkie budynki są połączone ścieżkami, co ja myślę, że jest fajne. Potem połączę wszystkie jeszcze wioski tutaj ścieżkami, żeby wszystko było połączone. Jeżeli jesteście nowi i nie wiecie, o co mi chodzi, to mam tutaj coś 4 wioski i wszystkie będą niedługo połączone ścieżkami. Lecz jeżeli tędy pójdziemy, to mamy nasz portal do Netheru. Myślę, że on fajnie wygląda tutaj, takie coś minimalistycznego. Coś próbowałem zbudować, nie wiem, nie ma najlepszego kształtu, ale jest. Lecz na razie nie będziemy szli portalem, na razie polecimy w tamtą stronę, ponieważ jeżeli tutaj polecimy sobie, to znajdziemy drugą wioskę. Większość tej wioski, którą teraz zobaczycie, zbudowałem na live'ie. Coś miałem 6-godzinny live, na którym właśnie budowałem tą wioskę. Bardzo mała wioska, chyba ma tam z 5 budynków, lecz myślę, że ładnie wygląda. I właśnie tutaj chcę mieć ścieżkę, która właśnie prowadzi do tej wioski. Myślę, że to będzie fajnie wyglądało, lecz to bardzo dużo czasu zajmie i pewnie będę robił to na live'ach czy coś takiego. O, tutaj wioska w ogóle się ponownie wyrenderowała, ponieważ, jak mówiłem, Ten save zacząłem, serię zacząłem, zanim w ogóle te wioski nowe zaczęły istnieć, zanim w ogóle istniały, nie umiem mówić, że jeszcze ich nie dodali i były tutaj stare wioski, lecz teraz ponownie się wyrenderował teren i widzicie, są te nowe. I tutaj jest druga wioska. Myślę, że budynki tutaj najlepiej wyglądają z tych wszystkich wiosek, ponieważ, nie wiem, są fajne. Myślę, że coś w tym stylu kiedyś też zrobię. Piątą wioskę coś może właśnie zrobię w tym stylu. Lecz, jak widzicie, wysokie dachy i spruce mamy tu głównie oak i stone bricki. Lecz to był pierwszy budynek, jaki zbudowałem w tej wiosce, czyli budynek, w którym ja oczywiście będę spał. Tutaj mamy taki mały magazynek, który używałem. Jeżeli wejdziemy tutaj na górę, piecyki do przepalania oraz mamy łóżko, gdzie mogę spać. Tutaj by się przydało takie wielkie łóżko, ładnie to by wyglądało. Może kiedyś takie coś się zrobi, na przykład na live'ach, nie wiem. Lecz jak widzicie, tu są też schody na dół. Schody na dół prowadzą do podziemi po prostu, bo gdzie indziej by mogły prowadzić schody na dół. I jak widzicie, tutaj mamy mały magazynek, który nigdy nie używałem, ponieważ zrobiłem go, ale wioska już była gotowa, że przeniosłem się do robienia trzeciej wioski. Ale jeżeli pójdziemy tutaj naprzód, jak widzicie, mamy tu automatyczną przepalarkę i możemy tu po prostu przepalać bardzo szybko itemy. Tutaj byśmy włożyli paliwo, czyli węgiel, albo blaze rody, albo coś innego. Tutaj byśmy włożyli inne itemy, typu na przykład cobblestone, żelazo i by to mi przepalało bardzo szybko i wszystkie itemki by lądowały w tej skrzynce. I coś by to może z 5 itemów na 5 sekund coś, albo jeden item na sekundę coś takiego by przepalało, lecz jeżeli pójdziemy tutaj na górę, to wyjdziemy w innym budynku. Jak widzicie, i nowy budyneczek, ten drugi budynek, który tutaj jest zbudowany, jak widzicie jest noc, że za chwilę się prześpię. I właśnie ten i ten budynek zrobiłem na odcinkach. Resztę budynków w tej wiosce zrobiłem na live'ie. Lecz szybko się prześpimy. Przydałaby mi się woda, ale niestety nie mam wody i jedzenie powoli mi się kończy, że same problemy tu są. Jak zobaczycie teraz tutaj ten budynek, bo może jest najbliżej, to ten budynek to jest taka, nie wiem jak to nazwać, ale powiedzmy taki karczm, hotel, jakby ktoś tu przyjechał, to może sobie tutaj wynająć pokoik. Mam tu łóżko, biurko i tak wygląda, dokładnie tak samo wygląda tu reszta pokoi. Okej. To wszystko na ten budynek. Kolejny budynek to jest taki mały budyneczek do alchemii. Mamy tu kociołek, skrzynia, tutaj mamy stolik, a na stoliku ten mamy Brewing stand, jak zapomniałem, jak to się nazywa po polsku. I tu mamy nether wart, które rosną w takich, nie wiem, donicach wielkich, nie wiem, jak to inaczej nazwać, lecz pójdźmy do kolejnego domku i w tym domku nie ma nic. Po prostu większość domów, które buduję, nie ma nic w środku, ponieważ są te domy, żeby tylko były. Okej. I ostatni budynek tutaj jest dość duży, a w środku nie ma nic, nawet sufitu nie ma, ponieważ nie chciało mi się robić. I to wszystko właśnie na to wioskę. I teraz po kolei wszystko wam pokazałem, to co zbudowałem, lecz jeżeli polecimy w tą stronę, to teraz zobaczycie budowlę, którą zbudowałem coś, myślę, około 6 odcinków temu, jeżeli się nie mylę. Chyba 6-5 odcinków temu, nie wiem dokładnie. I w tą stronę to jest farma. Farma specjalnego moba, który mi daje specjalny item, który jest dobry z elytro. Zgadnijcie, jaki to jest mob, a ja już wam mówię, to jest farma creeperów, czyli dostaniemy gunpowder, ponieważ cały czas mi brakowało gunpowdera i nie mogłem zrobić fajerwerek, czyli zrobiliśmy taką prostą farmę, która tylko spawnuje creepery. I tutaj pomiędzy odcinkami sobie zbudowałem taki AFK chamber, czyli tutaj wchodzę sobie pomiędzy, jak chcę tutaj poawczyć sobie chwilę, tutaj siadam sobie tutaj i odchodzę od komputera. I wtedy przez ten czas respią się creepery tutaj na dole, spadają, dedają i potem po jakichś kilku godzinach wracam, zlatuję tutaj na dół właśnie tutaj i zbieram gunpowder, który tutaj by był, a niestety teraz nie ma, ponieważ żadne creepery się nie zrespiły i nie zdedały niestety. A gunpowdera mam dość dużo, może by była oczywiście bardziej efektywna farma, jeżeli nie byłoby tu żadnych bloków dookoła, by były koty w środku, a tutaj jest bez kotów ta farma, ponieważ większość farmy creeperów się robi z kotami, ponieważ koty odstraszają creeperów, creepery spadają i dodają. Ja nie miałem wtedy żadnego kota, że zrobiłem taką zwykłą farmę. Na samej górze były trapdory i na samym dole były dywany takie porozmieszczane, żeby nie mogły się respić żadne moby oprócz creeperów. Ale okej. Teraz idziemy do Netheru. W Netherze większość Netheru robiłem pomiędzy odcinkami, ponieważ no nie miałem czasu na odcinkach i jak widzicie mam tu tunel, lecz jeżeli teraz polecimy w tą stronę, to po prostu lecimy sobie w tą stronę bardzo daleko, ponieważ kolejne wioski są dość daleko od poprzednich i tutaj już idziemy na górę. Weźmy może jeszcze polecimy na górę, ponieważ czemu by nie. I tutaj jak widzicie mamy portal kolejny. Ten portal prowadzi do trzeciej wioski, lecz zanim to jeszcze pokażemy, to w poprzednim odcinku, albo nie, W poprzednim odcinku nie. W którym odcinku? 3 chyba odcinki temu. 2? Nie, kiedy ja to robiłem? Niedawno. Robiłem tutaj właśnie w tym miejscu, gdzieś tutaj, nie, źle, nie umiem latać, za chwilę zginę tutaj, a to by nie było dobre. W tym miejscu tutaj zbudowałem farmę blazów. Czemu blazy się nie respią? Tego nie wiem. Pewnie byłem zbyt daleko od spawnera. Nie respią się. Albo może teraz zaczęły działać pochodnie, ponieważ wcześniej były pochodnie, ale i tak się mi respiły tutaj te blazy. A teraz coś się nie respią. Mam chyba. Mam normal. Będę musiał to zobaczyć pomiędzy odcinkiem, lecz chyba jeżeli usunę te pochodnie, wszystko powinno dobrze zacząć działać. Ale teraz wróćmy sobie z powrotem tam, gdzie byliśmy, czyli do tego tunelu tutaj, ponieważ teraz idziemy obczaić trzecią wioskę. Trzecia wioska według mnie to jest najgorsza wioska, ponieważ najgorzej wygląda. I najmniej chyba, nie, najmniej czasu druga wioska mi zajęła budowa, a tutaj po prostu to wszystko mi się nie podoba, to brzydko wygląda. Takie budynki są mech, lecz zacznijmy może jak zwykle od pierwszego budynku, jakiego zbudowałem w tej wiosce, czyli to był ten budynek tutaj właśnie, ponieważ oczywiście muszę gdzieś pospać sobie, czyli tu mamy skrzynki, łóżko oraz crafting jakiś tu rozstawiony. Jeżeli pójdziemy teraz tutaj, to drugi budynek, jaki zbudowałem, jeżeli się nie mylę. I tutaj mamy nasz bardzo wielki magazyn. Nie wiem, czemu robię zawsze takie wielkie magazyny i potem połowę magazynu nigdy nie zużyję, ponieważ z tego całego magazynu użyłem tylko tutaj tą sekcję, te tutaj skrzynki tutaj na dole, te tutaj dwie skrzynki, te tutaj kilka skrzynek tutaj, ten cały tutaj, to całą sekcję tutaj i całą sekcję tutaj. Więcej, prawie całą sekcję tutaj nie używałem i połowę tego nie używałem. Więc muszę mniejsze magazyny zacząć robić, ale okej. Kolejny budynek, jaki zrobiłem, albo to był drugi budynek, to był trzeci budynek, nie jestem pewny, ale to nie ma znaczenia. To jest kolejna enchantownia, ponieważ tamta jest zbyt daleko i nie chce mi się wracać w to i z powrotem, żeby enchantować itemy. Oczywiście enchant na 30 level i mamy tu po prostu skrzynię z enchantami różnymi, ponieważ enchanty są ważne i dobre. Okej. Kolejny budynek, jaki zbudowałem, to jest właśnie ten budynek tutaj. To jest kolejna przepalarka. Tutaj wkładamy paliwo, tutaj itemy. Przepala nam szybko, jeszcze szybciej niż tamta, ponieważ jest więcej piecyków. I wszystkie itemy mi tutaj przynosi. Jak widzicie, teraz szkło przepalałem, ponieważ będę potrzebował do kolejnych projektów, albo to było do farmy blazów, ale nie jestem pewny. Jeżeli tutaj zejdziemy na dół, to jak widzicie, mamy farmę owiec. Farmę owiec całkowicie nie dokończyłem, ponieważ muszę jeszcze tutaj to zrobić, ale tego mi się nie chciało, że pewnie to zrobię na jakimś live'ie.
Dziwnie to powiedziałem, ale jak widzicie, tutaj jest farma owiec. W środku tutaj pomyślałem, że zrobię farmę krów, ponieważ przyda mi się jedzenie, lecz to wszystko z farmy owiec. Idziemy dalej sobie. Oczywiście tu mamy portal w ścianie, tutaj nawet nie próbowałem, żeby to ładnie wyglądało, tylko położyłem portal do ściany i tyle. Okej. Kolejny budynek, jaki zrobiłem, to jest właśnie ten budynek tutaj. To jest kolejna awczarka do łowienia ryb, żebym po prostu łowił ryby, ponieważ potrzebowałem expa wtedy, bo jeszcze chyba nie miałem wtedy żadnej farmy w endzie. Jeszcze dzisiaj wam pokażę farmę w endzie, ale to potem. I potem mamy oczywiście ten budynek tutaj. Pusty budynek, tylko żeby był. I mamy tu jeszcze kolejne budynki, też są puste i nic nie ma w nich, są tylko do dekoracji. Lecz jeszcze mamy tutaj kopalnię. Myślę, że ona dość fajnie wygląda, ponieważ tu postawiłem na przykład kamienie takie, że tutaj kamień tutaj, taki stos kamieni tutaj, tam, tam, tam i tutaj mamy zejście do kopalni. Tutaj tak naprawdę nie wykopałem <laughs> nic, bo chciałem tutaj zrobić się windy wodne, lecz potem nie miałem czasu i nie zrobiłem tego nigdy, że mamy tu po prostu drabinkę na dół i na górę i nic więcej. To kiedy indziej może się zrobi, teraz nie miałem czasu, może kiedy indziej, jak mówiłem, lecz chyba to wszystko z tej wioski i teraz polećmy do czwartej wioski, czyli aktualnej wioski, którą teraz buduję. Ona jest niedaleko tutaj, ponieważ za to górko, jak widzicie, to jest moja aktualna wioska. Oczywiście zaczniemy z tym, co najpierw zbudowałem, czyli zbudowałem tutaj tą fontannę. To naprawdę, pierwsze co zbudowałem w tej wiosce to jest fontanna. Nie żaden domek, tylko fontanna. Potem na drugi odcinek chyba zbudowanie tej wioski zbudowałem właśnie ten domek tutaj, który mi służył do spania, lecz teraz tutaj prawie nigdy nie jestem, że usunąłem łóżko i je przeniosłem tam na dół, do tamtego budynku tutaj. Kolejny budynek, jaki zbudowałem, to chyba właśnie ten. Kolejny budynek, tylko nic nie ma w środku, tylko żeby był. Kolejny budynek, jaki zbudowałem, to właśnie ten budynek. Na początku też nie miał nic w sobie, lecz niedawno zbudowałem w nim farmę kurczaków, która mi przepala jedzenie i po prostu tworzy po prostu automatycznie kurczaki i po prostu mam potem jedzenie po jakimś czasie, co jest bardzo fajne, ponieważ nie muszę się martwić o jedzeniu, a ryby mi się powoli już kończą, ponieważ... Ale to potem pokażę wam, no może nie na razie, nie teraz. Potem zbudowałem taki budynek tutaj, pusty, nic nie ma w sobie oczywiście. I dokładnie taki sam budynek po drugiej stronie zbudowałem. Na samym początku myślałem je połączyć tutaj na przykład jakimś mostem, co może zrobię. Może to by fajnie wyglądało, ale na razie tego nie będę robił. Kiedy indziej może.
Teraz może zejdźmy na dół tutaj, ponieważ po jakimś czasie pomyślałem, że zejdę tutaj sobie na dół i tutaj zacznę budować, więc pierwsze co zbudowałem to jest magazyn. Tutaj magazyn jest pod ziemią, trochę mniejszy niż tam ta reszta magazynów i większość tutaj tak naprawdę używam tego magazynu, ponieważ te tutaj są zajęte całe, ponieważ tu jest na piasek, piasku dość mało mam, lecz potem będzie tutaj wszystko na piasek, tutaj na gravel, tutaj na kamienie różne, tutaj na resztę diorytów, granitów i takich innych. W ogóle używam texture packa. Texture pack od razu jest załadowany w save'ie, że jeżeli pobierzecie save'a, to od razu wam się zainstaluje jeszcze ten texture pack, że o tym nie musicie myśleć. I tutaj jakieś netherowe itemy, tutaj drewno, tutaj więcej drewna, tutaj całe będzie przez drewno zajęte, że to też będzie zajęte i tak naprawdę tutaj jakieś śmieci powalałem, których nie używam. Tutaj chyba mam nawet jakiś stary miecz, tak, który nie używam, który tu powinien być, ale nie chciałem się tego posortować. I tak naprawdę tu jeszcze mamy jakieś różne główki, na przykład główka Withera i tutaj Gasta, Vindicatora, Lamy i tutaj Shulkera, Smoka. Tutaj mamy różne minerały nasze, redstone'y i wszystko, co mam tutaj, ale znów jest noc, że szybko się prześpijmy. I tutaj, jak widzicie, mamy taki mostek fajny, co niedawno zrobiłem, ponieważ dużo tego terenu przerobiłem, ponieważ jeżeli zobaczycie tutaj, to tutaj normalnie był ląd, tylko ja tutaj wykopałem sobie i sam zrobiłem taki jakby kanał tutaj, żeby leciał w tą stronę i żeby to ładnie wyglądało, że w tej wiosce bardzo dużo spędziłem czasu, ponieważ chyba no coś około 20 odcinków jest. I tu mamy jakiegoś villagera, który nie wiem co tu robi, ale jest, że nie będę się tym interesował. Lecz tu mamy kolejny budynek. Ten budynek to jest kolejna automatyczna łowiarka, łowiarka ryb. Lecz tutaj też nie ma hopperów, powiem wam dlaczego niedługo. O nie, tutaj... A nie, jednak nie ma hopperów. Wszystkie zabrałem, ponieważ je potrzebowałem do innego projektu. Lecz teraz tutaj jeszcze mamy ten budynek. W tym budynku niedawno zrobiłem farmę, znaczy taki trading room, pokój do zbierania emeraldów, gdzie mam villagery i tutaj je rozmnażam właśnie. Tu na przykład ten się nazywa Typo, ten się nazywa Farmer, Farmer, Rybak, Rybak i tutaj mamy na przykład typa z mendingiem, że to jest dość fajne i dość dużo emeraldów z nich dostałem, ponieważ z 30 staków, może z samych ryb, które złowiłem właśnie w tych awczarkach do łowienia ryb, lecz niedawno też zbudowałem kolejną rzecz. Jeżeli zobaczycie, to jest taka wieża tutaj. Ta wieża, jeżeli zobaczycie, to jest miniaturowa farma żelaza. Bardzo mała jest, ale dość efektywna, ponieważ chyba stack na 15 minut coś tak żelazo nam daje, że jeżeli chwilę tu sobie popawczymy, to jest spoko. Że na przykład jak tworzę coś tutaj albo kopię, to działa w tle i zbiera mi żelazo. Mogę wam pokazać nawet, ile mam żelaza teraz. A ja ledwo co tutaj byłem na tym save'ie. Większość z tego to jest podczas budowania na przykład tutaj tego. A jedyne, co zbudowałem od zrobienia właśnie tej farmy, to jest tak naprawdę to tutaj. Takie powiększenie tej wioski, ponieważ ta wioska, jeżeli polecimy tutaj na górę, planuję, żeby ona była gdzieś tutaj, całe tutaj była ta wioska i gdzieś tutaj taka wielka wioska była. Nie umiem mówić po prostu dzisiaj jak zwykle, ale to jest normalne, że nie umiem mówić. Lecz teraz polecimy za wioskę. Tutaj widzicie, jest dużo pochodni. Ten cały chunk, pod tym całym chunkiem weźmiemy ten windę tutaj na sam dół. To pokażę wam, co tu jest. Pewnie teraz słyszycie po tych mobach, co tam są. Nie wiem, czy są tam w ogóle jakieś moby, ponieważ ja nie mam słuchawek na sobie. Jeżeli tutaj szybko zlecimy na dół, to zobaczycie, że to jest farma slime'ów. Farma slime'ów dość dobrze działa i też działa w tle oczywiście jak wszystko. Ponieważ ja tam mogę pracować i to działa w tle i wystarczająco dużo slime balli mi to produkuje. Teraz weźmy, polećmy do Netheru ponownie, ponieważ teraz musimy polecieć do Endu i tam w Endzie pokażę wam moją farmę Endermanów. Farmę Endermanów to tak naprawdę jest jeden z najbardziej oglądanych filmów na moim kanale. Że to jest spoko. Czemu ja lecę w dół? Poprawiałem sobie słuchawki, ponieważ nie zdjąłem z siebie ich, tylko zdjąłem z uszu. I po prostu teraz polecimy tutaj, tu jest portal do pierwszej wioski. Muszę kiedyś połączyć ten tunel z tym portalem tutaj do Endu, ale tego mi się nie chce, ponieważ to dużo pracy zajmuje i to by było coś z 5 godzin pracy, a tego mi się nie chce, więc teraz polećmy do Endu. Jesteśmy już tutaj w twierdzy, że teraz polecimy tutaj do Endu i jak jesteśmy w Endzie, to po prostu stąd wyjdziemy i tu są enderpearly, które pewnie wyrzuciłem w locie z powrotem do portalu.
Ponieważ moja farma jest tutaj na dole. Jeżeli zlecimy tutaj, mam nadzieję, że nie zginę. Często ginę tutaj i jak widzicie, enderperły są wszędzie powyrzucane, ponieważ nie potrzebuję enderpereł, że je po prostu wyrzucam, jak tu jestem. I tutaj, jak widzicie, mamy też miniaturowo farmę endermanów. Nie będę się patrzył tak, może tyłem zrobię tak. Jak widzicie, taka malutka farma, lecz jest bardzo efektywna. Jak widzicie, tutaj tyle ich jest. Po prostu zabijam je i coraz więcej ich tutaj przychodzi cały czas. Jak widzicie, nie kończą się prawie. Chwilę teraz poczekamy i już dropią. Jeżeli pokażę wam z F5, cały czas tam się respią tak szybko, lecz to jest wszystko na tego save'a. Zapis oczywiście, jak mówiłem, macie w opisie i to wszystko na ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz i zobaczymy się w kolejnym. Cześć!